Boże, oto Twoje słowo. Chcemy otwierać Twoje słowo. Chcemy dostać to, co Ty chcesz do niego dopowiedzieć, bo Ty masz zawsze świeże rzeczy, nowe. A niech będzie Ci chwała i cześć. Ty jesteś dobry, Twoja łaska trwa na wieki, Twoja miłość z pokolenia w pokolenie. Wywyższam Cię, Królu. Mów do nas, Panie. Amen. Chcę dzisiaj mówić o uwielbieniu. O takim uwielbieniu, mimo że czegoś nie widzimy. Uwielbiaj, mimo że nie widzisz. To jest słowo z tego tygodnia na spotkaniu tutaj, jak wiecie, codziennie się spotykaliśmy już od 4 tygodni tu na przystanku, około godziny 20. I to była chyba środa, rozmawialiśmy i to tak we mnie weszło, zakorzeniło się, że później myślałem o tym długo i dzisiaj chcę o tym powiedzieć. Uwielbiaj, mimo że nie widzisz. Wiecie co, zanim coś powiem, w sumie już powiedziałem, ale najpierw chcę otworzyć słowo. Historia wyjścia Izraelitów z Egiptu, 4. Księga Mojżeszowa. Macie swoje miecze obosieczne? To jest ważne, słuchajcie. Macie czy nie macie? Można jeszcze zgłosić nieprzygotowanie, słuchajcie. Okej. Pamiętajcie, że to jest ważne, żeby patrzeć, inaczej to dociera. Jakaś tu mnie szalona mucha atakuje. Okej, 13 rozdział czwartej Księgi Mojżeszowej. Izraelici wyszli z Egiptu. Pan Bóg ich w niesamowity sposób wyprowadził, ostrzegał ich przed plagami, powiedział im, że oni będą bezpieczni. Pierwsze jakoś tam ich dotkną, ale późniejsze już będą bezpieczni. Postawił Mojżesza, który niesamowicie słuchał głosu Boga, był w stanie stanąć przed faraonem, przeciwstawić się wojskom, całemu Egiptowi, który był potężny wtedy, i wyprowadzić cały lud. Wyszli na pustynię, przeszli przez Morze Czerwone, które się rozstępuje. Kiedy Mojżesz uderza w skałę, wylatuje z niej woda, dużo rzeczy się dzieje. I wtedy podchodzą pod miejsce, które zostało im obiecane i pod Kanaan, miejsce opływające mlekiem i miodem, gdzie Pan Bóg cały czas im mówił, że tak naprawdę wyjście z Egiptu to jest nic. Najważniejsze jest to, co ich czeka w przyszłości, tak? Tak jak my mówimy, życie na tej ziemi to nie jest to. My tu mamy zalążek Bożego Królestwa, odbieramy Jego błogosławieństwa, ale tak naprawdę idziemy gdzie? Do obiecanego Kanaanu. Jezus Chrystus przyjdzie znowu i weźmie nas ze sobą. Amen? Amen. On przyjdzie i weźmie nas ze sobą do obiecanego Kanaanu. I teraz Pan Bóg budował tą całą atmosferę i przyprowadza ich, cały Izrael przed Kanaan, pod Kanaan i mówi, to jest to, co wam przygotowałem. No ale znamy Izraelitów, znamy siebie. Kiedy już jesteśmy o krok przed zwycięstwem, to czasami przychodzą wątpliwości. I przyszli do Mojżesza ludzie i mówią, a może byśmy tak sprawdzili, co jest w tym Kanaanie, zanim do niego wejdziemy? Bo całkiem możliwe, że tam się okaże, że tam nie jest tak kolorowo. No i Mojżesz, to w piątej księdze Mojżeszowej jest opisane, on tak fajnie tam, fajnie autor pisze, że wydało mi się to słuszne i zgodziłem się, żeby wysłać zwiadowców. No i wybiera spośród całego ludu 12 zwiadowców, mówi im idźcie. I wiecie co, Pan Bóg się porusza we wszystkim. Nawet to, że Mojżesz powiedział, no w sumie ta prośba o zwiadowcach jest całkiem niezła, spodobała mi się, wybrał ich, to Pan Bóg się w tym poruszał, mimo że jego planem nie było wcale wysłanie tych 12 zwiadowców. On chciał, żeby oni podchodząc pod Kanaan, tak mi się wydaje, podchodząc pod Kanaan, po prostu się zatrzymali na chwilę i powiedzieli, dobra, wchodzimy. I po prostu weszli. Ale oni potrzebowali czegoś więcej, jakiegoś takiego, wiecie, zalążka. Kiedyś pracowałem w firmie, gdzie wszyscy pracownicy to byli spawacze. Oni zawsze przychodzili i mówili, szefie, zadatek może jakiś się tu przydał. I brali te zadatki przez cały miesiąc, później wypłata przychodziła i musieli je spłacić. I tak wiecie, taki zadatek, tak chcielibyśmy zobaczyć, co jest w tym Kanaanie.
I w 13 rozdziale Księgi Mojżeszowej Pan Bóg, obserwując to, co się dzieje, mówi tak. Wypraw mężów, aby poszli na zwiady do ziemi kananejskiej, którą daję synom izraelskim. Wyprawcie po jednym mężu z każdego plemienia ich ojców, wszystkich, którzy są wśród nich wodzami. I wiecie co? Kiedyś czytałem ten tekst troszkę inaczej. Wydawało mi się, że Pan Bóg mówi, no dobra, jak już tak potrzebujecie, no to idźcie, zwiadowców tych wypuśćcie, jak już trzeba. Ale Pan Bóg w tym porusza się w sposób inny. Ostatnio zrobiłem niespodziankę mojemu synowi, dygresja. Zrobiłem niespodziankę mojemu synowi, on miał urodziny, a my wyjechaliśmy z żoną na weekend, zostały dzieci z babcią i on w drugi dzień, jak nas nie było, miał urodziny. Ja mówię, no będzie zawiedziony, że nas nie ma, że go nie przytuliliśmy, że nie daliśmy mu prezentu, to mu zrobiłem taką grę. Napisałem mu karteczkę pierwszą, babcia mu miała pomóc i na karteczce było napisane: zajrzyj do szafki w kuchni. No to on poszedł, otworzył szafkę w kuchni, tam była druga karteczka i 3 groszki czekoladowe, a to jeszcze nie tu, idź do kuchni, idź do łazienki, później do garażu i tak po tym domu chodził. No i w końcu gdzieś tam w dziurze w ścianie, w takim odkręcanym kółeczku, tam był prezent dla niego. Pan Bóg mówi do Izraelitów: okej, to jak już chcecie zobaczyć, to idźcie. Wow, zobaczycie, co ja tam dla was przygotowałem. Czujecie tą atmosferę? Jak już chcecie zobaczyć, dobra, to teraz tak Pan Bóg poprawia trochę tutaj krawat i mówi, to już, to idźcie. Przyjdzie tych 12, to będzie szaleństwo i wtedy wbiegniecie do tego Kanaanu. Wyprawił tedy Mojżesz, 17 wiersz, aby poszli na zwiady do ziemi kananejskiej i rzekł do nich: idźcie przez Noeb, potem wejdźcie na góry i zobaczcie, jaka jest ta ziemia. I czy lud, który zamieszkuje, jest silny czy słaby, czy jest nieliczny czy liczny. I jaka jest ziemia, którą zamieszkuje, czy dobra, czy zła. I jakie są miasta, których mieszka, czy są ozobowiska, czy warownie. I jaka jest gleba, czy urodzajna, czy jałowa, czy są na niej drzewa, czy nie ma. Bądźcie odważni. Pan Bóg wiedział, co oni zobaczą. W innym fragmencie czytamy, że kiedy wrócili ci zwiadowcy, to dwóch musiało na kiju nieść jeden kiść winogron, bo był tak wielki i ciężki. Te jabłka, tak to się mówi? Nie, nie tak to się... Te grona były wielkie jak jabłka. Oni musieli na kiju rozpiętym na ramionach iść i nieść to te plony. To, co zobaczyli, co mogło im spowodować? Co mogło w nich wzbudzić? Mimo że zobaczyli tam olbrzymów również, ale zobaczyli ziemię, która wydaje takie plony, że to jest coś niesamowitego. Pan Bóg myślał, że to, co im pokaże, ten rąbek przez te uchylone drzwi, kiedy zobaczą, tak mi się wydaje, chociaż nie, no źle mówię, Pan Bóg myślał. Tak jakby można było zaskoczyć Pana Boga. Ale tak po ludzku sobie myślę, że jak oni tam poszli, zobaczyli to wszystko, mimo że były warownie, mimo że byli olbrzymi, to powinno wrócić tych 12 i co powiedzieć? Szał jakiś po prostu, wow, idziemy. Tam jest takie bogactwo. Pan Bóg nas przeprowadził przez te wszystkie rzeczy. Rozstąpił morze dla nas i mimo tego, że widzieliśmy tam olbrzymów, wchodzimy. Dzieje się tak, ze zwiadowców tej ziemi, 25 wiersz, powrócili dopiero po 4 dniach oni wrócili. I przyszli do Mojżesza i Arona i do całego zboru izraelskiego na pustyni Paran w Kadesz i zdali sprawę im i całemu zborowi oraz pokazali im płody tej ziemi. I opowiedzieli mu, mówiąc, przyszliśmy do ziemi, do której nas wyprawiłeś. Ona rzeczywiście, mówią, ona rzeczywiście opływa w mleko i miód, a to są jej płody i pokazują. Tylko że mocny jest ten lud, który mieszka w tej ziemi, a miasta są obwarowane, bardzo wielkie. Widzieliśmy tam także potomków Anaka, to byli ci olbrzymi. Amalekici mieszkają w ziemi Negeb, Hetejczycy, Jebuzejczycy i Amorejczycy w górach, a Kananejczycy nad morzem i nad brzegami Jordanu. Kaleb uspokajał lud wzburzony na Mojżesza, mówiąc, gdy wyruszymy na nią, to ją zdobędziemy, gdyż ją przemożemy. Lecz mężowie, którzy poszli z nim, mówili, nie możemy wyruszyć na ten lud, gdyż jest on od nas silniejszy. I rozpuszczali między synami izraelskimi złą wieść o ziemi, którą zbadali, mówiąc, ziemia, przez którą przeszliśmy, by ją zbadać, to ziemia, która pożera swoich mieszkańców, a wszyscy klut, i zaczęli rozprowadzać tą okropną nowinę. Uwielbiaj, mimo że nie widzisz pewnych rzeczy. Ostatnio czytałem fragment książki, który mną wstrząsnął.
Było tam napisane, że kiedy przyjdzie już Jezus Chrystus i weźmie nas do siebie i będziemy mogli oglądać te wszystkie, całą historię ziemi, nie wiem, czy tam będą kasety VHS, czy DVD, czy Blu-ray, co tam będzie, ale będziemy mieli wgląd do całej historii świata, swojego życia i będziemy zaskoczeni, jak bardzo Pan Bóg nam błogosławił i jak bardzo nas prowadził, mimo to, że my tego nie zauważaliśmy. Całkiem możliwe, że każdy z was tutaj siedzi, a prawdopodobnie już by mógł nie żyć, bo Pan Bóg uratował mu życie 2, 3, 5, 10, 100 razy. Przecież szatan by nas wszystkich powyzabijał, jak to jest w klasyku filmowym. Powyzabijałby nas wszystkich, gdyby nie to, że Pan Bóg i Jego aniołowie toczą bój tutaj za naszymi plecami. Będziemy zaskoczeni, jak często nawet nie zdawaliśmy się sobie sprawy, że to, co mamy, to nie jest nasza zasługa. To, co dostaliśmy, to, czego doświadczyliśmy, w miejsce, w którym byliśmy, że to był Boży plan. Że tak wiele razy On nas wyciągnął z rzeczy, które już były na nożu, na ostrzu. I my tak sobie chodzimy po tej ziemi nieświadomi, a Pan Bóg pracuje, Jego aniołowie. Będziemy zaskoczeni czy nie? On jest dobry, a Jego łaska trwa na wieki. Co ta historia pokazuje? Ta historia pokazuje, że człowiek jest tak dziwnie skonstruowany, że po tylu cudach, po ochronie przed plagami, które były straszne, po przeprowadzeniu bez szwanku, po ucieczce od wojsk izraelskich, po przeprawie przez Morze Czerwone, po tym jak jedzenie z nieba spadało, po tym jak woda ze skały wytryskała. Izraelici powinni iść przez tą pustynię, tak mi się marzy, i po prostu uwielbiać Go. Śpiewać, dziękować, komplementować, wychwalać Jego święte imię. A oni podchodzą pod Kanaan, wysyłają zwiadowców i oni mówią, no rzeczywiście ta ziemia jest piękna i opływa, ale... Jest Szymon, patrzę na niego, teraz mu podziękuję, on będzie wiedział za co, a wam powiem, to taka dygresja była. W tygodniu, jak tutaj siedzieliśmy, to rozmawialiśmy sobie o Danielu w lwiej jamie.
Ja puściłem taki temat, mówię, wiecie co, tak w tygodniu do mnie dotarło, że często używamy tego porównania, że Pan Bóg nas z czegoś wyciągnął, tak jak Daniela z paszczy lwów wyciągnął. I rzeczywiście tak bardzo często się zdarza, że okoliczności, konsekwencje grzechu, szalejące siły ciemności wprowadzają nas gdzieś do lwiej jamy, a Pan Bóg tam wysyła aniołów i nie mamy nawet skazy na sobie. Ale niestety bardzo często my sami siebie do tych lwich jam wprowadzamy, tak? Czy to chodzi o nasze zdrowie, czy o nasze zdrowie psychiczne, fizyczne, konsekwencje naszych wyborów, miejsca, w których jesteśmy, czasami powodują, że sami siebie wrzucamy do lwiej jamy. I wtedy co mówimy? No Panie Boże, teraz Ty te lwy uspokój, nie? Widzicie to? Pan Bóg nas wyciągnie z każdej lwiej jamy, ale po co Go nadaremnie kusić? Po co samemu wchodzić w te rzeczy? I to tak na marginesie mówię i wtedy Szymon powiedział, mówi, wiecie co, tak mi się pomyślało i to jest niesamowite i to naprawdę było niesamowite. On mówi, wiecie co, Daniel tam był 24 godziny chyba w tej lwiej jamie. Został uratowany i wyobraźcie sobie, że on teraz wychodzi z tej lwiej jamy bez skazy. Król go wita, ściska, przytula i mówi, wow, twój Bóg jest naprawdę wielki. A Daniel wychodzi, przeciera oczy, bo tam było ciemno, w środku przeciera oczy i mówi, ale głodny jestem. Widzicie to? My tak maszerujemy przez to nasze życie. Pan Bóg za naszymi plecami walkę toczy, aniołowie nas chronią. Niejednokrotnie odzyskaliśmy swoje życie bez świadomości, a my stajemy i ale głodny jestem, Boże, dawaj coś. Uwielbiaj. Po prostu uwielbiaj. Paweł i Sylas siedzą w więzieniu. To jest historia nie z tej ziemi, bo to jest historia z Bożego Królestwa. W Dziejach Apostolskich jest opisana historia, gdzie Paweł i Sylas siedzą w więzieniu. Pobici, poranieni, zabici w dyby, sikają pod siebie i jeszcze inne rzeczy robią pod siebie. Jest zimno, śmierdząco, wszystko ich boli.
Ale głodni jesteśmy. Tak nie mówią. Oni o godzinie 12 otwierają swoje usta i śpiewają. Tak jak zawsze. Po prostu uwielbiają Boga. Tak jak Daniel. Mimo że padł dekret, że każdy, kto się będzie modlił publicznie, zostanie wrzucony do lwiej jamy, on otworzył okna 3 razy dziennie według swojego zwyczaju, zamknął oczy, otworzył swoje ręce i uwielbiał. Mnóstwa rzeczy nie widzisz, które robi twój Bóg w twoim życiu. Ale dziwnie zauważasz, mówię też do siebie, że jesteśmy głodni. Albo że coś tam nas boli. Oczywiście trzeba z tym walczyć. I Pan Bóg też się porusza w takich rzeczach i dobrze o tym wiecie. O cokolwiek Go poprosimy, On nam daje. I to jest niesamowite. Ale dlaczego by, i tak sobie myślę, dlaczego by nie spróbować po prostu chodzić w uwielbieniu cały czas, być nim przesiąkniętym, pomimo tego wszystkiego, co się dzieje w naszym życiu, pomimo tego, że są olbrzymi, potomkowie Anaka, to skupmy się na tych winogronach wielkich, które trzeba nieść na jednym patyku. Skupmy się na tym, że Pan Bóg nas całą dobę chronił przed lwami, a nie jest ważne to, że trochę nam burczy w brzuchu. Widzicie to? Wdzięczność mimo wszystko. Uwielbienie non-stop. Nawet jak jesteśmy w dybach i trochę nas boli. Paweł i Sylas pewnie uwielbiali Boga za to, że żyli po prostu. Za to, że On jest dobry, że przed chwilą uczynił wielkie cuda w ich życiu, bo podejrzewam, że oni chodzili wśród cudów non-stop. Jakoś tak nie widzę, że to przeżywacie razem ze mną. Dla mnie to było niesamowite. My często uwielbiamy za coś, nie? Mówimy, Panie Boże, dziękujemy Ci za to, że Ty zrobiłeś to, to i to i to. I jak brakuje tych punktów, to tak ciężko nam uwielbiać, nie? Zauważyliście to? Jeżeli macie fajne małżeństwa, relacje, narzeczeństwa, nie wiem, dzieci, super, to wiecie, że na przykład dzieci się kocha nie za coś, tak bez powodu. I się je przytula, ja do swojego syna mówię, jaki ty jesteś śliczny, taki kochany. On cały dzień różne rzeczy robi, ale wiecie co, to mimo wszystko wieczorem potrafię go wziąć na kolana i szepnąć mu do ucha, że go kocham.
Ja moją żonę nie kocham, chociaż czasami mamy sprzeczki, bo ona mówi, że ja coś dla niej nie robię i tam wiecie, te takie rzeczy, nie? Ale ogólnie to moją żonę kocham za to, że ona jest po prostu piękna, ona ładnie pachnie, ona jest wspaniała i w sumie to nie jest, że ja ją kocham za to, że jest piękna. Nie, po prostu ja ją taką widzę, to tak jest. Nasz Pan Bóg po prostu jest dobry. On jest piękny, on wspaniale pachnie. Do Niego fajnie jest się przytulić tak jak dziecko do naszej nogi i powiedzieć: kocham Cię, tatusiu. Wiem, że Ty cały czas walczysz za moimi plecami. Wiem, że Ty mnie wyciągasz z lwiej jamy. To, że mi trochę burczy w brzuchu, nie ma znaczenia. Ja chcę Cię uwielbiać cały czas. A propos tej żony i męża, to też czasami, kochani, uśmiecham się do ciebie teraz. Czasami nie zauważamy tego, co druga połowa dla nas robi, nie? I przychodzą takie chwile i mówimy, nie, no już mam dosyć, cały czas te naczynia, jak przychodzę do domu, cały czas te naczynia leżą tutaj na tym blacie, czy nie można ich schować do tej zmywarki? A może mówi wtedy, ale ja robiłam dużo innych rzeczy. Ale wiecie co, ja widzę tylko ten ja mówię to bajorko w zlewie, gdzie są powrzucane widelce, szklanki i tak dalej, tam takie bajorko i to tak się napełnia wodą, bo tam też resztki jedzenia zapchały i to tak wszystko, wiecie, rośnie, ubogaca się i tam życie powstaje. I ja się skupiam tak na tym, a ja nie widzę, co moja żona robi przez cały dzień. Ona nie widzi, co ja robię przez cały dzień. Wy nie widzicie, co wasz Pan Bóg robi przez cały dzień. Niesamowitą relację ze swoim Ojcem miał Jezus, który widział przez cały dzień, co robi Jego Ojciec. Znał Jego wolę. Wiedział, gdzie go On posyła, co ma zrobić, kogo przytulić, kogo dotknąć, komu powiedzieć dobre słowo. Piękne? Piękne. Paweł i Sylas, o tym już mówiłem. Oni naprawdę nie mieli powodów do uwielbienia, tak z opisu wynika. A tak uwielbiali, że zatrzęsły się mury więzienia, zadrżały w posadach. Te dyble, które trzymały łańcuchy ze ściany, wyleciały. Zrzucili te łańcuchy, pootwierali dyby. Wszyscy więźniowie zostali uwolnieni. Ale oni tak uwielbiali, że nawet nie mieli w głowie na myśli uciekać stamtąd, tylko dalej tam byli. Bo wiecie, ten strażnik, który zobaczył, że wszystko jest, już wyciągnął miecz i chciał się przebić, a Paweł mówi, że tam Sylas, nie wiem, my tutaj jesteśmy, nie rób sobie krzywdy. I to, co on wtedy, ten strażnik mówi, jest niesamowite. I tak patrząc na nich mówi, słuchajcie, co mam zrobić, żeby być tacy jak wy?
Kiedy wasi bliscy, wasi sąsiedzi, wasi współpracownicy zobaczą, że uwielbiacie swojego Boga, macie uśmiech na twarzy, nawet jak jesteście pobici, śmierdzący, brudni, nawet jak Daniel wyszedł z tej lwiej jamy po 24 godzinach, to król zobaczył i mówi: wow, twój Bóg jest naprawdę wielki. Strażnik mówi: ja chcę tak jak wy, co mam robić? I oni wtedy mówią: uwierz w Jezusa Chrystusa, daj się ochrzcić w imię Jezus na odpuszczenie grzechów. Uwielbienie, naprawdę wielu rzeczy nie widzimy. Będziemy zaskoczeni tym, co się dzieje za naszymi plecami. Chcecie uwielbiać mimo wszystko? Być przesiąkniętym w uwielbieniu? To naprawdę działa. Mury się trzęsą w posadach wtedy, kiedy jest Boża wola. Chcę się modlić. Panie, Ty jesteś dobry. Twoja łaska trwa na wieki. Ty cały czas jesteś taki sam. Cały czas niezmienny. Twoja ręka cały czas nas osłania. Twoje ramię cały czas jest z boku, możemy się na nim oprzeć. Twoja miłość cały czas jest tak wielka, że nie można jej ogarnąć. Twoje błogosławieństwo jest zawsze ponad miarę. Twoja ochrona jest zawsze skuteczna. Panie, niech Twoje imię uwielbi się w naszym życiu. Ja błogosławię teraz to miejsce, wszystkich nas tutaj. Tak jak, Panie, codziennie błogosławię Twoje imię. Jak błogosławię Twoje królestwo, Panie, ja teraz błogosławię Twoje królestwo, Twoje imię tutaj na tym miejscu, wszystkich ludzi, którzy tutaj są. I ogłaszam chodzenie w uwielbieniu. Panie, prorokuję nad tym miejscem, że będziemy chodzić z uśmiechem na twarzy, nawet kiedy będzie nas bolało, kiedy będziemy trochę głodni, kiedy rzeczy nie będą szły po naszej myśli. Panie, będziemy takimi szaleńcami w Twoim królestwie, których nikt nie będzie rozumiał, ale będzie chciał tak jak my. Panie, bo Twoje królestwo jest atrakcyjne, Twoje jarzmo jest lekkie, Twoja miłość jest nieskończona.
Chcemy tak jak Paweł i Sylas. Chcemy tak jak Kaleb. Tak jak Kaleb, który mimo 11 zwiadowców, którzy mówili co innego, on mówił, że zdobędziemy to miejsce. Płody tej ziemi są nasze, Panie. Twój Kanaan, Twoje królestwo, Twoje nieskończone królestwo jest nasze, drogi Ojcze. Niech będzie Ci chwała i cześć. Twoje królestwo jest nasze. Zdobywamy Kanaan razem z Tobą. Amalekici, Jebuzejczycy, potomkowie Anaka niczego nam nie zrobią. Panie, bo Ty jesteś dobry, Twoja łaska trwa na wieki. Nie damy się złamać, Boże, w Twoim królestwie, bo Ty jesteś dobry. Ufamy tylko Tobie. Ty jesteś naszym Królem, naszym Panem. I Panie, łzy smutku, grymasy głodu, skrzywienia, zwątpienia, wszystko to zamieniamy na uśmiech w Twoim królestwie. Halleluja. Tobie chwała i cześć. Amen.